Buddyzm jest coraz bardziej popularny na Zachodzie. Jakie jego świątobliwość ma rady dla polskich buddystów wyrosłych pod wpływem tradycji katolickiej?
In the West, for example, here, Poland,
Na Zachodzie, a przede wszystkim tu w Polsce, dominuje chrześcijaństwo czy katolicyzm.
mainly Catholic believer. So therefore, it suits you.
Ta tradycja wam odpowiada i dlatego o wiele lepiej i bezpieczniej jest pozostać przy niej, zamiast zmieniać ją na inną tradycję lub wiarę.
Therefore, it is much better and safer to keep your own tradition rather than change or belief. So generally, whenever I give lecture on Buddhism in America, or in Europe, in Australia, and in many other places, I always make clear it is better to keep your own rather than change.
I dlatego gdziekolwiek wykładam, czy to w Ameryce, czy w Europie, czy w Australii, czy gdzie indziej, zawsze podkreślam wagę dochowania wierności swojej tradycji duchowej.
It is much safer.
Tak jest bezpieczniej.
Meantime, among millions of people, there are people who have different mental disposition.
Na świecie żyją miliony ludzi o różnych predyspozycjach mentalnych. Pomiędzy nimi są dwa rodzaje.
Among them also two kinds. One, simply no interest about religion and remain
Po pierwsze ci, którzy po prostu nie interesują się religią, są niewierzący i to jest okej.
like non-believer. Okay. But another category,
Drugi rodzaj to ludzie poszukujący wewnętrznych wartości duchowych, ale których nie zadowala ich rodzima religia.
some desire or interest about inner value. At the same time, the existing religion not very much satisfactory according to their own mental disposition.
Nie odpowiada im potrzebom.
So in such case, yes, now there are people in the West who try to find some spiritual sort of practice.
Na Zachodzie są ludzie poszukujący autentycznych duchowych praktyk i w takich wypadkach wschodnie religie, na przykład buddyzm, mogą się im przydać.
Then in that case, yes, some Eastern religion may help, and including Buddhism. Then in that case, the
Muszę tu stanowczo powiedzieć, że praktyka religijna to nie moda.
practice of religion is not like fashion. It's more serious. So, study, thorough investigation, that's important.
To jest rzecz o wiele bardziej poważna i dlatego studiowanie, dogłębna analiza jest tu ważna.
Even someone who claims they are spiritual master or spiritual leader,
Nawet jeśli ktoś podaje się za duchowego mistrza lub za religijnego przywódcę, to nie powinno się mu wierzyć na słowo.
you should not consider, believe immediately.
Trzeba badać, trzeba sprawdzać, czy jest godny zaufania, czy nie.
Must investigate, examine
I co więcej, najważniejsze jest nauczanie, a nie sama osoba nauczyciela.
whether that is reliable or not. And also important is the teaching, not the person.
Osoba nauczyciela owszem jest też ważna, ale ważniejsza od niego jest sama nauka, więc trzeba studiować, dociekać i badać.
Person also very important, but most important is teaching. Thorough investigation.
Sam Budda powiedział swoim uczniom: ci, którzy za mną podążają, nie powinni przyjmować moich nauk z szacunku do mnie czy wiary, ale dopiero po sprawdzeniu prawdziwości tych nauk poprzez własne doświadczenie.
Buddha himself, you see, told to his follower, my follower should not accept my teaching out of respect or out of devotion, but rather through investigation, through experiment. So that's, I think, very, very important.
Jak żyć szczęśliwie?
You see, think just one's own nation and consider the importance of one's own border.
Uważam za całkowicie przestarzałe myślenie w wąskich kategoriach narodowych, zamykanie się we własnych granicach.
Now that's more or less outdated. Now we have to think whole humanity, whole global.
Teraz potrzebujemy ponadpaństwowej, globalnej solidarności.
That's, I think, very, very important. I feel warm-heartedness, love, compassion,
Czuję, że dobre serce, współczująca postawa zawsze tworzą dobrą atmosferę i przynoszą szczęście nie tylko innym, ale również nam samym.
more compassionate sort of attitude brings always positive atmosphere, positive sort of thing.
Są źródłem spokoju i komfortu.
And not only other, but also oneself. Much calm, much peace.
Jak już wcześniej wspominałem, rzeczy zewnętrzne, bezduszna materia nie są same w sobie ani dobre, ani złe.
So as I mentioned earlier, external matters,
Natomiast na poziomie mentalnym, emocjonalnym pojawia się subiektywne rozróżnienie dobra i zła.
mindless matter, we cannot describe good and bad. Emotion level or mental level or subjective side, then there is sort of concept of good and bad.
Najważniejsze jest współodczuwanie, empatia.
So therefore, the another part of mind, compassion, is now key element.
Nienawiść zawsze przynosi wiele zła, natomiast antidotum na nią jest właśnie współczucie, które zawsze przynosi dobro.
Like the hatred always creates some negative thing. So similarly, just opposite that is compassion. Compassion always creates positive thing. So therefore, I consider, and also today, all religious tradition is preaching us, teaching us love, compassion, and with that, forgiveness, tolerance,
Wszystkie wielkie religie uczą nas tego samego. Miłości i współczucia, a także umiejętności przebaczania i tolerancji oraz etycznej samodyscypliny.
and self-discipline.
Dlatego czuję, że czymś najcenniejszym, nieważne czy dla wierzącego, czy niewierzącego, i nie tylko dla ludzi, ale także innych istot czujących, czy to ptaków, czy ssaków, jeżeli okazuje się im współczucie, to każdy je docenia.
So therefore, I feel the most precious thing, irrespective whether believer or non-believer, and also irrespective whether human being or non-human being, even the what's the other species of mammals and birds, if you show them affection, they appreciate. Some small insect, such as mosquito, I don't know. I still, you see, they very much sort of curious whether it is certain very, very small sort of insect have the ability to show appreciation.
Co do pewnych owadów, takich jak komary, nie wiem, zastanawiam się, czy są one w stanie okazywać wdzięczność.
I don't know. That I don't know.
Trudno powiedzieć, to chyba jakiś wyjątek.
That's the exception. Otherwise, I think all being who have the feeling of pains and pleasure, most cases have the ability to show appreciation.
Jednak we wszystkich innych przypadkach istoty odczuwające przyjemność lub ból są w stanie wyrażać wdzięczność.
Czy człowiek może w ciągu tego życia osiągnąć wyzwolenie od cierpienia? Jak można osiągnąć oświecenie, medytując nad formą Buddy?
One concept, one tradition.
Jedna buddyjska tradycja powiada, że nie możemy osiągnąć tego stanu, jaki osiągnął Budda, choć możliwe jest osiągnięcie bardzo wysokiego poziomu rozwoju duchowego.
We cannot become Buddha, but can achieve a certain higher spiritual level.
Z kolei inna tradycja buddyjska głosi, że każda czująca istota posiada potencjał przebudzenia, czyli osiągnięcia stanu Buddy.
Then one Buddhist tradition, they have the concept we every sentient being have the potential of Buddha, that we call seed of Buddha, nature of Buddha, already there.
To się nazywa naturą Buddy lub nasieniem oświecenia, które już jest w nas obecne.
This consciousness, there are many different levels of consciousness.
Jeżeli chodzi o świadomość, istnieje wiele różnych poziomów świadomości.
This consciousness itself, basically pure.
W swojej własnej naturze świadomość jest zupełnie czysta, niesplamiona.
So all the afflictive emotions are essentially always remain,
Natomiast wszystkie negatywne stany umysłu czy emocje są czymś powierzchownym i można się od nich uwolnić.
can separate. The basic nature of the consciousness is pure.
Podstawowa natura świadomości jest czysta i ją nazywamy naturą Buddy.
So that we call Buddha nature.
Znaczy to, że sama istota naszej świadomości, sama jej esencja ma potencjał stania się umysłem Buddy, czy też oświecenia.
So that means our consciousness, the basic sort of essence of our consciousness, have the ability, have the potential to become enlightened mind or Buddha's mind.
Dlatego też czasami jako ćwiczenia używa się wizualizacji samego siebie jako formy oświeconej istoty.
So therefore, as a sort of preparation or practice, there's sometimes a certain sort of practices that oneself visualize as a Buddha.
To przygotowanie do przemiany w Buddę.
That is something like preparation for transformation into Buddha, like that.
A więc my sami jesteśmy odpowiedzialni za nasz rozwój?
Yes, that's right. <laughs> Well, Buddha himself, you see, made very clear.
Tak, oczywiście. Sam Budda powiedział wyraźnie, że on jest tylko nauczycielem, że tylko wskazał ludziom drogę do osiągnięcia wyższego stanu duchowego.
He acting like teacher. He already showed the path how to achieve higher sort of spiritual level.
Czy osiągniesz ten wyższy stan, czy nie, to zależy głównie od ciebie.
But whether you see you can reach this higher spiritual level, entirely up to you.
On zrzekł się za to odpowiedzialności.
He has no responsibility. <laughs> He mentioned like that.
Tak powiedział.
<laughs>